Cześć, w tym nagraniu pokażę Ci trzy strony, na których możesz wyszukiwać altcoiny. Jest to dość ważne, ponieważ na giełdzie masz listę wszystkich kryptowalut, którymi możesz handlować. Jednakże na tych stronach możesz sobie sprawdzić, jaką dana kryptowaluta ma kapitalizację, która jest w rankingu oraz jak się zachowywała jej cena w ciągu ostatnich kilku godzin lub 7 dni. Jeśli chcesz otrzymywać więcej tego typu informacji ode mnie, to polub proszę to wideo, kliknij w dzwoneczek oraz subskrybuj mój kanał. W ostatnim czasie powstało już naprawdę dość wiele stron tego typu, gdzie możemy wyszukiwać oraz porównywać sobie altcoiny. Moją ulubioną stroną jest strona CoinGo Live, ale dość dobrymi stronami są także CoinPaprika oraz CoinGecko. Jednakże dzisiaj skupimy się głównie na CoinGo Live, ponieważ z tej strony korzystam najczęściej. I zobacz, tutaj na samej górze mamy informację Coins, czyli ile obecnie jest dostępnych kryptowalut na rynku. Na dzień dzisiejszy, w momencie gdy nagrywam to wideo, jest to już 10 004 kryptowaluty, więc całkiem sporo. Następnie mamy market cap, czyli całkowita kapitalizacja rynku. O, tutaj mamy już 1 bilion 167 miliardów dolarów, więc całkiem sporo. Następnie mamy 24-godzinny wolumen, czyli całkowita ilość, całkowity przepływ kapitału na kryptowalutach w ciągu 24 godzin. I ostatnia pozycja, dominacja Bitcoina. Na ten moment dominacja Bitcoina to 44,52%. Następnie niżej mamy zakładki Exchange. Ta zakładka na razie nie będzie nam do niczego potrzebna. Calculate Price też nie. All Time High jest to dość ważna zakładka, ale tego nie będziemy omawiać dzisiaj, tylko omówimy sobie w kolejnym wideo. Price Change History, czyli historyczna zmiana ceny i Coin Change 24H, czyli zmiany kryptowalut i ich ceny w ciągu ostatnich 24 godzin. Ale wracając do clou tego materiału, chodzi nam o to, żeby poznać listę najlepszych kryptowalut. Więc zjeżdżamy sobie niżej i od razu mamy tutaj wyświetloną listę. Tutaj w pierwszych kolumnach mamy ranking danej kryptowaluty. Te kryptowaluty są tutaj od razu posortowane po swoim market cap, czyli po kapitalizacji od największej do najmniejszej.
Następnie mamy pokazaną tutaj price, czyli cenę danej kryptowaluty. Kolejna kolumna market cap, czyli to, o czym mówiłem przed chwilą. Tak, tutaj mamy posortowane wartości od największych do najmniejszych. Następnie 1H, czyli o ile się zmieniła procentowo cena danej kryptowaluty w ciągu ostatniej godziny. 24H, czyli zmiana procentowa kryptowaluty w ciągu 24 godzin i 7D, zmiana procentowa w ciągu 7 dni. Kolejna kolumna Price Chart 7D, czyli tutaj mam taki mały wykresik pokazujący, jak się zmieniała cena tej kryptowaluty w ciągu 7 dni. Następna kolumna 24H Vol in 7D, czyli tutaj mamy pokazany wolumen na wykresie 24-godzinny także w ciągu 7 dni. Kolejna zakładka to już jest wolumen 24-godzinny, czyli przepływ kapitału na tej kryptowalucie w ciągu 24 godzin. I ostatnia zakładka, czyli Circulating Supply, czyli ile obecnie jest dostępnych w obiegu monet danej kryptowaluty. No i w przypadku Bitcoina jest to już 19,40 miliona wydobytych sztuk w obiegu, no gdzie maksymalnie bitcoinów może zostać wydobytych 21 milionów sztuk. A więc to jest już dość blisko, jednakże ostatni bitcoin ma zostać wydobyty dopiero gdzieś w 2140 roku. I teraz zobacz, tutaj na tej pierwszej stronie masz 106 pierwszych kryptowalut. Poniżej możesz sobie przesuwać strony i mieć dalsze listy kryptowalut, ale możesz sobie też sortować te kryptowaluty według interesujących Ciebie wskaźników. Na przykład możesz sobie zaznaczyć, że chcesz mieć listę na przykład najlepszych kryptowalut top 200, tak? Top 200 najlepszych kryptowalut, więc tutaj wpisujemy sobie rank start 1, to zostawiamy, a w rank end wpisujemy sobie 200. Dzięki temu będziemy mieli pokazane tylko 200 pierwszych największych kryptowalut i następnie możemy sobie posortować na przykład kryptowaluty, które najwięcej wzrosły lub najmniej spadły w ciągu ostatnich 7 dni. Więc klikamy sobie na 7D i teraz mamy pokazane tylko te kryptowaluty z top 200, które w ciągu 7 dni wzrosły od największych wartości do najmniejszych. No i widzimy, że na przykład najwięcej z tych 200 kryptowalut wzrosła kryptowaluta Flex, która jest na 147 miejscu. W ciągu ostatnich 24 godzin wzrosła o ponad 74%, a w ciągu ostatnich 7 dni wzrosła o 138,5%, więc bardzo, bardzo dużo. Kolejną kryptowalutą jest Tomi, która jest na 106 miejscu w rankingu, ale na tej liście jest już na drugim miejscu, ponieważ ona wzrosła o 24,72% w ciągu 7 dni. Więc widzisz, tutaj możesz sobie sortować te kryptowaluty. Możesz kliknąć na przykład 24H, no i tutaj też będziesz mieć posortowane procentowo kryptowaluty od największych wzrostów do najmniejszych, a jeśli klikniesz jeszcze raz, to będziesz mieć posortowane kryptowaluty od tych, które spadły najwięcej w ciągu 24 godzin, no do tych, które spadały najmniej. Tak więc widzisz, na tej stronie możesz się tutaj fajnie pobawić i wyszukiwać sobie najlepsze i najbardziej interesujące Cię kryptowaluty, no i także przede wszystkim te jedne z bezpieczniejszych, ponieważ kryptowaluty, które mają stosunkowo dużą kapitalizację, duży market cap, no to też są to kryptowaluty nieco bezpieczniejsze niż na przykład kryptowaluta, która ma 600 miejsce w rankingu, ponieważ taka kryptowaluta może szybciej z dnia na dzień upaść albo może mieć większe wahania procentowe, no po prostu przez to, że ma mniejszą kapitalizację. To by było tyle na dziś. Dziękuję za obejrzenie. Nie zapomnij polubić tego wideo oraz zasubskrybować mojego kanału i do usłyszenia następnym razem.